Siemanko. O, siemanko! Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z World of Warcraft. E, co tutaj się działo? O, proszę. Jakiego smoka mamy. Gdzie my to jesteśmy w ogóle? Aha, tutaj i idziemy w tą stronę po... aby wykonać kolejne zadania. Więc zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Jakieś palmy przed nami są. W dobrą stronę idziemy? W dobrą. O kurwa. To jakieś poziomy dziewięćdziesiąte z hordy, raczej z aliantów, tak? Co tu się dzieje w ogóle? Humanoid. Nie, no z poziomem dziewięćdziesiątym walczyć na pewno nie będziemy. Bestie. To jacyś obrońcy chyba po prostu tego miejsca. Dobra, dochodzimy tutaj do dżungli. Forgotten Pools właśnie, zapomniane tutaj pola mamy. A właśnie, aha, czyli chodzi o to, żebyśmy z grzybów wzięli próbki. Dobra. A gdzie mamy naszego stworka? Będzie trzeba go przywołać, ale jak to się robiło, bo nie pamiętam. A, tutaj. Dobra, to zaraz po tej walce to zrobimy. A i tutaj jeszcze mamy dwa zadania jakieś do wzięcia. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Proszę bardzo, jacy, jakaś władczyni stormu, sztormów, tak? Okej. Przywołajmy ziomka. Dobra. No i bierzemy jakąś e, zasypkę z grzyba. <laughs> Dobra, a skąd te zadania? Aha, tam z góry. Tutaj jeszcze są dwa te, dobra, nie, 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 na razie walczyć nie będziemy. To zobaczmy, co on tutaj ma do powiedzenia. A, mamy rozwalić barak Kadobane i, i wziąć jego głowę. Okej, tu jest jeszcze jakiś drugi ziomek z zadaniem. Dobra, ci ładnie przeszli. To możemy pozbierać resztę. Okej, i jeszcze jeden. Tam jest, widzę. Lepiej tutaj. Tutaj nikogo nie będzie. Nie trzeba tracić czasu na walkę. Dobra, a gdzie jest drugie zadanie?
A tutaj... O, proszę, jak się w krzakach schował. Ale jak? Jaka przyczajka w ogóle. A on chce, żebyśmy zabili te osiem tych centaurów. Dobra, to tu przy okazji sobie zbierzemy to. No i dobra, no to mniej więcej wiecie, jak się walczy z centaurami. O, i właśnie zebraliśmy pięć tych rzeczy. Dobra, to zabijemy tego jednego. No proszę, jakie tutaj ataki w ogóle mają te centaury. I dobra, padł i właśnie osiem tych będziemy musieli rozwalić, więc ja do was wrócę, jak sobie z nimi po prostu poradzimy. Okej, właśnie jesteśmy na drodze, żeby zabić ostatniego centaura. Okej. I buch, e, zadanie wykonane. Jeszcze jakiś miecz, ale nie, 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 miecza nie potrzebujemy. Okej, idziemy oddać to zadanie. Punkty doświadczenia przydadzą się, jasne, że tak. dziewięćset, okej. I to by było na tyle, co on chciał od nas. Dobra, zobaczmy, co teraz. Aha, musimy tutaj tą wodę przeszukać, co tutaj się dzieje w tej wodzie. Dobra, jest, przeszukaliśmy. Zadanie kolejne wykonane i jeszcze... A, tą głowę. W tą stronę gdzieś. To poszukamy tej tego typa, żeby ściąć mu po prostu głowę. Pewnie tutaj będzie jakiś kamp ma założony. W razie czego zamienimy się tutaj w naszego stworka. Gdzieś tutaj powinien być, ale nic tu za bardzo nie widzę. Hmm. A tutaj może jakiś tutaj tronik. O, właśnie. A nie, tutaj jest. O, jest barak. Dobra, to najpierw e, tych jego koleżków załatwimy, żeby się nie wpieprzali do walki.
Okej. Jeszcze jeden. A tamten już walczy z barakiem. Uuu. Pięknie, critical hit. No jedziemy go. Dawaj go. Dawaj go. A ten nam zabił stworka. O nie. Dobra, to jedziemy sam na sam. Ile masz życia? E, mało. Już go pokonamy. Dobra, jeszcze ze trzy razy. Okej, i ostatni. I leżysz, już nie ma co uciekać. Okej, dobra. Głowę mamy. Ale musimy przywołać ziom... A, nie to. Nie to, nie to. Dobra, skończ już. Przywołamy naszego ziomka. Okej, no i dobra. I pójdziemy teraz oddać te zadania. Kurde, ale tak bez walki najlepiej by tutaj było. Jakby się udało tak przedrzeć. Sprytnie. Pięknie, nie zauważyli nas. Dobrze. Idziemy oddać zadanie na tą górkę tutaj. I wrócimy tutaj do tego obozu większego, żeby pooddawać resztę zadań. Tutaj jeszcze w, no, wiele mapy mamy nieodkrytej. To miejmy nadzieję, że nas fabuła poprowadzi. W sumie na pewno. <clears throat>
Peace, friend.
Okej, i możemy sobie wybrać nagrodę, możemy tylko jedną. Okej, wykonane zadania i właśnie w tym momencie mamy około połowę mm, punktów potrzebnych do następnego poziomu, szesnastego. No i dobra, to ja wracam tutaj do kampu i wracam do Was, jak już będę blisko. Okej, jesteśmy już tutaj w tym miasteczku i pierwsze co to sobie posprzedajemy niepotrzebne rzeczy, które mamy, czyli na przykład to. Aha, to musimy założyć, to Healthstone to nie, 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 dobra, reszty tutaj nie trzeba. Założymy te gloves. Okej, pasują nam do, do butów troszkę. I dobra, oddajemy zadania po kolei.
Speak quickly.
Okej. Okej, on chce, żebyśmy posadzili co, coś w jakiejś oazie i patrzyli na rezulty. Okej, dobra, dalej.
The winds guide you.
Okej.
We shall meet.
Kolejne zadanie wzięte i mamy tego Tonga's Ice. Co mamy? Gdzie go zrobić? To Summit? Aż tam. No nic, dobra, no to tam pociśniemy. I jeszcze jedno zadanie do oddania.
Greetings.
Okej, ponad kółko. Okej, i tutaj musimy jakieś raptory rozwalić, z nich wziąć jakieś futro czy coś i użyć tego, znaczy to są pióra i użyć tych piór na trzy Sunscale Nests.
Farewell.
Okej, spoczko. Dobra, to co jest najbliżej? Właśnie, właśnie te raptory, no to idziemy w tamtą stronę i właśnie mówiłem, że fabuła, że chciałbym, żeby fabuła nas poprowadziła w ten obszar mapy i właśnie tak się stało. Dobra, no to biegniemy tutaj. No już do szesnastego poziomu bardzo niewiele brakuje. trzy tysiące punktów doświadczenia, nieco, nieco mniej. Tutaj jeszcze jakieś to inne gdzieś krainy. Nieważne, dobra. A, Wailing Caverns. Wherever it is. Tutaj są dalej te cheaty, zebry. Okej. A my jesteśmy już bliziutko. No właśnie, dobra, są raptory. To z nich trzeba... Dobra, zabijamy. Z nich trzeba pozyskać te, te pióra. A skąd oni mają, mają mieć pióra niby? Powiedzcie mi. <clears throat> I ten tu jeszcze się dopieprzył. No dobra, dawaj go. Huntress. Czyli suczka, ta. Dobra, zobaczmy, czy coś z nich powypadało ciekawego. Tutaj nic. A tutaj tym bardziej nic. Dobra, ciekawe ile, ilu będziemy musieli zabić, żeby to dostać. Proszę, jaki zabójczy atak. O kurwa. Dobra, gdzie było to? Tutaj, trójka. Bierzemy życie.
Jedziesz go! To tylko mały raptor. Dobra. Jest, dwa są. Dobrze, i jeszcze jeden byśmy potrzebowali. Kurde. I co z nimi mamy zrobić? Yy, nie to, to. A, to mamy w tym. W gnieździe, tak? Postawić to. Sunscale. No zobaczymy. O co tu chodzi tak naprawdę. Kurwa, dalej nic. No bardzo słabe te raptory są, tak więc tutaj nie ma lipy. Dalej nie ma. Dobra, no to spróbujmy. Może tutaj jest jakieś gniazdo. Yy, nie. Nie no, raczej tego wyrzucać nie będziemy chyba. Nie, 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 to trzeba znaleźć typowo jakieś miejsce i wtedy z nim będzie jakaś akcja do zrobienia. Tylko gdzie to miejsce jest? Pewnie tutaj gdzieś, tak? Ale rzeźnia będzie, ja pierdolę. I mamy czerwone, żółte i, i niebieskie jakieś. Um, no, nest. Gniazda, o. Zobaczymy, czy je znajdziemy. Dobra, jeszcze jeden. Atakuj go, hoop hok. No, kończysz go, dobra. To teraz zobaczmy, czy coś z nich powypadało. Jest. O proszę, i mamy nawet staw. I chyba jest lepszy. Tak jest, o wiele lepszy. Dobra, zakładamy ten stafik i biegniemy dalej. Tutaj... O, jest, chyba to jest to. No ale to jak ja to mam tutaj położyć? Powinna być ta ikonka dostępna. Hmm. Bo jak to wyrzucę... O, jest, dobra. Dobra, jest pierwszy. To tam pewnie też będzie jakiś. Przynajmniej powinien być.
No niby są, ale tutaj chyba się nie da. Dobra, no to wiecie, jak to wygląda, więc tutaj pewnie będą te dwa, więc ja się tutaj z nimi rozprawię i wracam już niedługo do was. Okej, to znaleźliśmy tutaj to trzecie e, gniazdo, właśnie place'ujemy, ok. To więc zadanie wykonane. Tutaj jeszcze jakiegoś ziomka po drodze znaleźliśmy, znaczy spotkaliśmy. <laughs> I dobra, biegniemy do następnego zadania. Tutaj jakaś cita, z nią nie chcemy walczyć. Przejdziemy sobie obok. Okej. Bo tutaj się czarno robi. W złą stronę idziemy w ogóle. Zobaczmy, co tutaj, jakaś lawa, tak? Wylał się wulkan. O proszę. Fajny krajobraz. Dobra, to ciśniemy tutaj teraz. No mniej więcej w dobrą stronę. Gdzieś tutaj. A, to trzeba yy, tą roślinkę yy, założyć, że tak powiem. O proszę. Dobra, z tymi raptorami już walczyć nie trzeba, to więc ominiemy je sobie łuczkiem. Dobra, w dobrą stronę idziemy, w bardzo dobrą nawet. I tutaj mamy tą oazę, a tutaj ją bronią jakieś właśnie stworki. Znowu y, centaury. Jakaś zebra tutaj jest, a pewnie musimy wyjść tam do góry, żeby posadzić. Jestem pewien. Z tej strony nie wyjdziemy chyba, to z drugiej zajdziemy. Od razu przyjrzy, przyjrzymy się krajobrazowi, jaki tutaj towarzyszy tej krainie. Lipa, pusto, tam jeszcze jakaś wieża jest. Dobra, no to co, spróbujmy. Okej, jest. Posadzona, no i co? O, jest. A to nas zatruło.
No, co on chciał nam zrobić? Zabić nas, czy co? Ten typ, co nam dał to zadanie, nie wiem. Ale zadanie wykonane, a tutaj jeszcze można wziąć zadania od właśnie tych tutaj koleżków, no to sobie weźmiemy. To będą zadania pewnie, które e, posadzą nas chwilę w tej oazie, no ale zobaczmy. A to trzeba kuraka e, utrzymać przy życiu i... Nie, zatrzymać Gorgala, czyli tego przy życiu i przy okazji pomóc mu zabić kuraka, dobra. To zajmiemy się później, a on...
How you doing, man?
A, to on chce, żebyśmy sobie po prostu e, znaleźli jakieś różne rzeczy.
Yeah.
Dobra, no to tym zadaniem mm, zajmiemy się następnym razem. A w tym jeszcze te centaury mm, potłuczemy i, i, i od nich, z nich raczej powypadają nam właśnie te rzeczy, które potrzebuje ten typ. O, tu jest ten kolkar, tak? To jego zostawimy w spokoju na razie. Nie, to też nie. To o co tutaj chodzi tak naprawdę w tym zadaniu. Mm. Aha, to trzeba wziąć, to one pe- pewnie będą porozrzucane, tak? Jakieś różne rzeczy. Dobra, to tym również zajmiemy się w następnym odcinku, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Pewnie te rzeczy są w ich kampach. Założę się. Ale dobra, to tym, tak jak powiedziałem, w następnym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, zapraszam na więcej moich karier. No i zapraszam do następnego odcinka World of Warcraft, tak więc do zobaczenia i tutaj jeszcze dostanę wpierdol, siemano.